Hej, witajcie w nowym filmie. Filmie, który planowałam bardzo długo i bardzo się cieszę, że w końcu powstaje. Tak naprawdę powstaje on od kilku tygodni, ale zaraz do tego przejdziemy. W zeszłym roku zaczęłam słuchać zespołu Within Temptation, który słynie z wykonywania metalu symfonicznego, metalu gotyckiego. I od stycznia tego roku wyczekiwałam pewnego jesiennego, październikowego dnia, podczas którego ten zespół zagości do Polski i w Łodzi da swój koncert. Tak bardzo cieszyłam się nadchodzącym wydarzeniem, że zdecydowałam się zrobić również coś wyjątkowego od siebie, mianowicie stworzyć strój inspirowany wokalistką zespołu Sharon Den Adel, która zawodowo jest projektantką mody. Drugim zapalnikiem do tego przedsięwzięcia było moje wspomnienie, jest moje wspomnienie z koncertu Evanescence, w którym uczestniczyłam w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I koncert był wspaniały, był moim wielkim marzeniem. Natomiast ja w tym koncercie uczestniczyłam, mając na sobie moją ulubioną, co prawda, ale niebieską y, sukienkę w kwiatki. Czułam się niespełniona w związku z tym, że tak się ubrałam.
When it's worth dying for, yeah, you would give up love. 'Cause in the end now you finally see it sets you free. When nothing else matters, it is worth dying for. When it's worth dying for.
Góra stroju jest inspirowana erą Mother Earth.
I find my strength, believing that their soul lives on until the end of time. I carry them with me. She rules until the end of time. She gives and she takes. She rules until the end of time. She goes away.
Hej! Mam kaszel i mam trochę dziwny głos, ale jesteśmy już przy Atlas Arenie w Łodzi. I zaraz będziemy się ustawiać w kolejkę na koncert. Pokażę wam jeszcze moją stylówkę, bo jak widzicie, jednak makijaż się udał. Inspirowany teledyskiem do piosenki All I Need. Ale się cieszę! Mam włosy kręcone, jak e, nosiła Sharon wiele lat temu. E, mam uszyty przeze mnie e, strój, tą górę, której nie widać całej, ponieważ przykryłam ją gorsetem z wstążką w kolorze okładki e, albumu Bleed Out, e, z którego powodu e, właśnie odbywa się ta trasa koncertowa. Mam taką nieregularną spódnicę, e, ponieważ widziałam, że Sharon też kilka razy takie ubierała. E, no i buty takie wysokie. I cały outfit. Nie powiedziałam wam, że na tym koncercie będzie kilku gości specjalnych, w tym Tarja Turunen z, z zespołu Nightwish. Była pierwszą wokalistką tego zespołu przez wiele lat. Teraz już ma karierę solową, ale ona też będzie, nie mogę się doczekać. Będzie też Alex Jarmak. On też ma fajną piosenkę z Within Temptation, także czekamy.
To world of So shut your face, stop pretending like you don't know. When all is said, you'll still find your ways above my name. I hate your face, your crusade is just a fool's parade, a fool's parade, a fool's parade.
Wróciliśmy do hostelu po, kon- <coughs> po koncercie. Moje gardło nie jest w zbyt dobrym stanie. Na koncercie było zajebiście. Kto tak powiedział? Alex, nie? Alex Jarmak, taki ukraiński piosenkarz, który osobiście według mnie jest po prostu niesamowicie wokalnie uzdolnionym człowiekiem i uwielbiam jego piosenkę z Within Temptation. E, powiedział do publiczności, że jesteśmy zajebiści i ja tak uważam o koncercie, że y, artyści byli zajebiści. E, setlista bardzo mi odpowiadała. Był też wspaniały y, nastrój koncertu, były efekty świetlne <coughs> i nie tylko. A, wspomniałam o Aleksie, y, a nie wspomniałam o Tari, byłej wokalistce zespołu Nightwish. I Jezu, ona jest taka świetna! Bardzo mi się podobał jej występ. W sumie zaśpiewała trzy piosenki z zespołem. Jedyne co, to niefajne było to, że kupiłam bilety na trybuny. Z nastawieniem, że po prostu jest pierwsza taka okazja w moim życiu, żebym zobaczyła, jak wygląda koncert z trybun. I stwierdziłam, że chcę zobaczyć i się przekonać, co mi bardziej odpowiada, płyta czy trybuny. No i przekonałam się, że jednak płyta, no więc było super, jestem bardzo szczęśliwa, że spełniłam swoje marzenie. To wszystko, co pamiętam, że chciałam Wam przekazać. Teraz idę już odpocząć, więc pa pa!